Witajcie, kochani, w krainie bajki. Przed chwilą dzwoniła do mnie Masza. Była strasznie czymś zaniepokojona, a może nawet podekscytowana. W każdym razie znalazła coś ciekawego i bardzo chciała się ze mną tym podzielić. Ha! Jeśli jesteście równie ciekawi co ja, to zapamiętajcie, by zostawić łapki w górę i czekamy na wasze komentarze. No, a ja idę sprawdzić, co tam u Maszy. Puk, puk, halo, to ja, Pinkie Pie. Maszo, jesteś tam? Och, opowiadaj, co takiego znalazłaś? Ha, no, ale może zaprosisz mnie do środka i tam zobaczymy. Co ty na to? Och, Pinkie Pie, nawet nie uwierzysz, ale znalazłam coś super, ekstra ciekawego. Ha, no cóż, sama nie dam rady wybrać, dlatego postanowiłam do ciebie zadzwonić. Chodź do środka i już ci mówię, co takiego znalazłam. Tylko popatrz, kompletnie o tym zapomniałam, że kiedyś pochowałam wszystkie moje ulubione rzeczy do właśnie tych dwóch pudeł. Jeśli jesteś ciekawa, co tam jest, pomóż mi je rozpakować i <laughs> może urządzimy sobie z tego świetną zabawę. Co ty na to? Chciałabyś mi pomóc? Wow, pewnie, to może, może ja rozpakuję to niebieskie, a ty różowe. Co ty na to? Już nie mogę się doczekać, jakie skarby tam ukryłaś. Och, poczekaj, czekaj. Hmm, hmm, hmm. No dobra, może rozpakujmy je równo. Co ty na to? Na trzy? Wow, ile tu jest rzeczy. Nie wiem, od czego zacząć. No dobra, zamknij oczy, Pinkie Pie. <laughs> Jestem pewna, że ci się to spodoba. I uwaga, uwaga, nie podglądaj. Tadam! <laughs> Moje nowe przybranie. Byłabym super bohaterką. Och tak, zobacz. Myślisz, że mogła w tym, mogłabym w tym przestraszyć misia? Och, wyobrażasz to sobie? Misio wraca, a ja w takim stroju. <laughs> Ale byłoby super. A, och tak, na pewno by się przestraszył. <laughs> Maszo, masz zupełną rację, ale spójrz, tu jest jeszcze wiele innych rzeczy. Może... Och, tak, pobawmy się w orkiestrę. Ty będziesz muzykiem, a ja będę śpiewać. Zobacz, co znalazłam. Jest nawet, nawet taki, o, trójkąt. <laughs> Mogę dzięki temu wybijać rytm. I... A, tylko że ja nie znam teraz żadnej piosenki. Może, może ty mi coś doradzisz? Albo napiszemy własną. Ha, no dobrze, może... E, wiem, mam pomysł.
Tak, o, może wy nam podpowiecie, jakie piosenki najbardziej lubicie. Może dzięki temu będziemy mogli jakąś zaśpiewać. Och, to cudowny pomysł! Ale zaraz, to nie wszystko. Spójrz, jeszcze coś się chyba na dnie tych kufrów znajdzie. Tadam! Masz całkowitą rację. Spójrz, teraz mogę być najlepszym cukiernikiem. A, no dobra, ale musimy jakiś strój wybrać, żeby przestraszyć misia. Chcę mu zrobić taką super niespodziankę. <laughs> Hmm, jak myślisz, Pinkie Pie, który strój był najlepszy? A, mi się wydaje, że żeby przestraszyć misia, to może... O, niech będę znowu super bohaterką. Hmm, chyba masz rację, Maszo. Może w takim razie musimy wszystko bardzo dobrze zaplanować, wiesz. E, musimy się gdzieś schować i dzięki temu na pewno misio się przestraszy. A poszukam jeszcze jakiejś fajnej kryjówki. Hmm, może zmieszczę się do tych kufrów, wiesz? Przyjdzie misio i ja zrobię takie hop i <laughs> się na pewno przestraszy. Co o tym sądzisz? Hmm, chyba masz rację, pomogę ci się schować. Poczekaj, chyba misio już idzie. W takim razie szybko musisz tutaj się schować, a ja, ja mu otworzę drzwi. O, tak zróbmy.
Ach, nie ma to jak po całym dniu wrócić do domu. A, no dobrze, mm, ale coś tutaj cicho. Pinkie Pie, o, witam, y, widziałeś, widziałaś gdzieś może Maszę? Nie mogę jej znaleźć, byłem pewien, że już na mnie czeka.
Tadam! <laughs> Wystraszyłam cię, misiu? Wystraszyłam? Powiedz, że tak. <laughs> Zobacz, jaki strój znalazłam. Pinkie Pie pomogła mi wszystko przygotować.
<laughs> Ach, Maszo, tobie się nigdy nie skończą takie pomysły. O, no cóż, bardziej mnie rozśmieszyłaś niż przestraszyłaś, ale <laughs>
no, masz dużego plusa za pomysłowość.
A, no, ale powiedz, gdzie mi to wszystko znalazłaś? Mm, wiem, zaparzę nam herbatki i mi wszystko opowiesz. A, a wy, dzieciaki, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę i do zobaczenia!